Damien gave up T-Bone. Said he'd stop me, and he's actually trying. He won't win this one.
Cholera, ludzie, to nie był koniec jeszcze.
You got trouble headed your way.
Au!
Blume knows where you are.
I think you're confused, amigo, because I clearly remember sending you in there to erase me from Blume's radar.
Misji koniec nie był.
Well, it worked, except the militia's coming for you.
Some days I should just listen to the voice in my head that says, stay in bed.
Do cholery.
Some days, yeah.
Jesus, tap Christ.
O.
All right. Let's hurry the fuck up.
No już jadę, już jadę. Nie wiem, czy motor to było dobre rozwiązanie. Wolałbym zdecydowanie jakiś szybszy samochód. Znaczy i bardziej wytrzymały. Uuu, <laughs> nie, nie drzewa, nie, nie. Aiden. Do cholery, Aiden. Dobra, gdzie zostawiłeś swoją... swojego rumaka? Tu, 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 Aiden. O, okej, wyluzuj. Wyprostuj kierow... nie kierownicę. Ktoś dzwoni.
This ain't where I want to die, man. Hurry the fuck up.
Już się śpieszę, stary. Drzewa wszystkie zaliczam, tak się śpieszę. Kurwa mać. Dobra, chyba po, rower po rowerze. Rower rozwalony. Nie, jeszcze, jeszcze będzie jechał. Tędy zdecydowanie. Jeszcze jeden skok. Do cholery. Dam, y, Damian. T-Bone, trzymaj się, już jestem naprawdę blisko. Wyeliminuj bojowników. Okej, okej, okej.
I hope you're better with the gun than these guys are.
Nie wychylaj się, nie wychylaj się. Dobra. Jestem niezauważony przez nikogo. Od razu broń właściwą. Eee. Aiden, chowaj się. Kto cię tam widział? Tu koleś cię widział. Aha, profiluj. Profiluj. Dziękuję. No, nie ruszaj łepetynką. Elegancko. Tylko teraz ten koleś zauważy trupa. A może nie? Okej. O cholera, a ten tu skąd?
Jesus, look at this place. Guys telling. Come on!
Jest. Kto tu mnie widział? Ty mnie widziałeś. Aj. Tu jest jeden. Nie, nie, Aiden, chowaj się. Widzą trupy, no niestety. Niestety widzą... Aiden. Snajper, snajper, snajper. Priorytet. Elegancko. Załatwieni obydwaj. I jeden mi został tylko. Przynajmniej jednego widzę. Aj. Widzę następnego. Za osłonę.
Stay alert.
Okej, oberwał. Teraz za tą osłonę. Gdzieś tu był gość. Jest tam. Może to jest T-Bone? Kamerka. Jest następny.
Identify yourself.
I to blisko mnie. Ekstra. Dobra, T-Bone się wychylił. Czyli to oznacza, że wszyscy. Koniec. Pozbierajmy z nich co się da. Chować broń. Nie mieli nic ciekawego. Żadnej nowej pukawki dla mnie. Gdzie ja ich wszystkich załatwiłem? Dobra, od tego już chyba wszystko zebrałem. Raczej, raczej tak. Tu leży snajpa. Mamy już taką. Tu leży następny trup. Dobra, lecimy do T-Bona. T-Bone, dlaczego nie użyłeś swoich robotów?
So we're clear, I'm holding you responsible.
That's fair. We need to get moving.
Dobra, idź i broń go. Dobra, to brzmi jak...
Shit, I'm gonna have to blow the whole place up. I need to arm some more traps. Then we're gonna have to lick and split. Damn shame. Oh well, let's kick it then.
Wow, zostałem zabity? Przez co? A to ci niespodzianka. Czyżby wysadziła mnie któraś z pułapek?
So we're clear, I'm holding you responsible.
That's fair. We need to get moving.
Chodź, T-Bone.
Shit, I'm gonna have to blow the whole place up.
Gdzie oni są?
I need to arm some more traps. Then we're gonna have to lick his leg. Damn shame. Oh well. You got something better to do?
Okej.
Get them off of me! I'm taking some heat here, man! You okay, man?
Załatwię go? Czy nie? Nie.
Taking fire!
Eee, co ja tu widzę?
He, he killed them all!
Follow me!
Bardzo ładnie. Gdzie? Gdzie mamy iść, stary? Dobra, tu nie ma sensu się bawić w pukaweczkę typu tłumik.
Bomb's in place, but it ain't ready. The detonator needs a few seconds to reach its charge. I need to make sure they can't deactivate them.
Okej, stary, tylko już? Broń T-Bona, okej.
You got earphones?
O matko, z tej strony.
What? Exactly. You need some appropriate music for the occasion, my man. All right, get ready. Traps gotta do their job. Watch yourself. You got something better to do?
Wow, muzę mi jakoś załączył. O Boże, to jest ciężki. Dobra.
Hey, they work. How about that? That was yeah. What work? Uh, I always knew my heart blew people away.
Gruby.
Hold on!
Jest, gruby załatwiony.
Damn! You see that? They took out my truck. It's like they're trying to make a point.
Auć, auć, auć. Kto to do mnie strzela? Załatwiony. Nie! Co ty gadasz? Jak zostałem za... Przez co? Przez kogo?
Hate them.
Okej, od razu taka zabaweczka. I tu będą kolesie jechać.
You got earphones?
Dwóch na dodatek.
Exactly. You need some appropriate music for the occasion, my man. All right, get ready.
Jest, załatwiono gościa.
That's gonna do their job.
Aiden, już do cholery, schowaj się.
Bring the traps.
Czy tu coś tu jeszcze wybucha? Tak, jeszcze coś wybucha. Teraz mamy tutaj mnóstwo kolesi.
Damn! See that? They took out my truck. It's like they're trying to make a point.
Dobra, pułapka zadziałała. Tutaj goście są.
Hey, they work. How about that?
Elegancko.
Yeah.
Tam jest koleś.
Uh, always knew my.
Nie wiem za bardzo gdzie. Dobra, przesunął się. Zmień broń. Gdzie on jest? Łożesz w mordę, gdzie?
Muza zarąbista, stary. Pierwszorzędna. Okej, załatwiony. Ty gdzie tutaj, py-, pysiaczku? I jeszcze jeden, to się uda. T-Bone.
We're clear. One place rigged. One more to go.
Choroba, to jeszcze nie koniec.
Detonators only need a few seconds. If we want fireworks, we gotta hold one second.
Pięć tylko granatów.
Can't let them move in yet. Hold them off.
Dobra, ale skąd oni będą jechać teraz? Nikogo nie widzę.
Just about there.
Orzesz w mordę. Załatwiono. Cholera! Nie w murek, jełopie. Kto tutaj wzywa wsparcie? Wezwano posiłki, no niestety. Przeładuj sobie na spokojnie, stary. Do cholery, będzie bardzo gorąco. Do cholery, zaraz zginę. To tragicznie. Jeszcze posiłki wezwano. Ammo mi zabraknie. Dobra, Aiden, uspokój się teraz. Pułapka. Może to coś pomoże. Załatwiony. O Boże. Dobra, zmiana. Elegancja. Elegancja. Ilu ich jeszcze zostało? Dużo do cholery. Ty tutaj, misiaczku, jesteś. I ta strona. Aiden, odsuń się. Czy ja mogę tutaj coś fajnie wysadzić jakoś? Tak, coś tam wysadziłem. Dobra, biegniemy do tego ostatniego gościa.
Jest, załatwione, udało się. T-Bone, już lecę do ciebie. Tu było gdzieś wejście. Trochę mi ammo z- ubyło.
Okay, go! Go, go, go!
Chodź, T-Bone, lecimy.
Let's go! Holy shit, sniper! What in hell?
Snajper? Gdzie, gdzie, gdzie?
These guys aren't messing around, Aiden! You got something better to do? Get them off of me! Jesus, hold them off!
Dobra.
Get them guys!
Jest, jeden snajper mniej. Następny koleś. O, gdzie ten snajper jest?
I'm allergic to dying, Aiden!
Dobra. Jak? T-Bone zginął. Do cholery.
Let's go!
Dobra, ludzie, to jest wszystko do ogarnięcia.
Holy shit, sniper! What in hell?
No, no cóż, ja ci na to poradzę.
These guys aren't messing around, Aiden!
Snajper.
Jesus, hey! Get them guys!
T-Bone, uspokój się. Próbuję. Jest, załatwiony. T-Bone, gdzie ty się tam wyrywasz? Kurwa. Okej. Pięknie, pięknie. Wyczyściło trochę teren. Teraz tego koleżkę. No chodźże tu. Jest, dostał. Oh my god, następny. Teraz snajpa. Gdzie ci kolesie są? Niestety nie za bardzo ich widzę. Cholera. Jest, oberwał. Spotkaj się z T-Bone'em. T-Bone, lecę do ciebie. Tylko oczywiście właściwą broń muszę wziąć.
Hey, I told you it was all gonna go to shit, man.
O, ekstra. Będą fajerwerki. T-Bone, dawaj.
Here, you wanna do the honors?
No jasne, z chęcią.
Wait a second. Whoa, whoa, whoa. Hang on. For my portfolio.
<laughs> Portfolio.
Go ahead.
Co za koleś.
No i szlag trafił wszystkie roboty. Pająki, nie pająki. A nie, tylko wysadziłeś swój bunkier. Do łodzi. Okej. T-Bone. Jezu, jak ty szybko tak się poruszasz? Skąd tyś te samoloty w ogóle wziął? Konstrukcje wszystkie. Chłopie, z wózkiem ze złomem jeździłeś? Może skupowałeś od gości, którzy jeździli z wózkami? No, Aiden, Aiden. Mamy łódź. To wygląda zarysy naprawdę potężnie, a to zwykły kuter. Do cholery. Ucieknij, ucieknij. Chyba to będzie raczej łatwe. Nie będziemy się śpieszyć. Za bardzo uciekać nie będę.
Hey, sorry about the attack.
Spokojnie jechał. Płynął.
Don't be. I try not to get attached to things anymore, because I'm used to losing them.
Aha.
Yeah, I need to learn that. I don't let go very well.
Oh, I'm at Mount Saint Helens right now, believe me. But that don't mean I'm not grateful. Despite that setback, I'm a free man now.
Nie mam czasu czytać, ludzie, tego, co T-Bone mówi.
I owe you. Now it's back to Chi-Town. So,
Gdzie ja w ogóle mam je lecieć? T-Bone. O, po prostu wypłynąć stąd. No dobra.
you got a place for me to stay, man?
No, a, <laughs> wiedziałem, że to zrobię.
Uh, we're squatting in your old C T O S station.
Wiedziałem, że to zrobię.
Not the bunker. <laughs> Well, that'll do it. I can't wait to pick apart these files of yours to see what's caused all this hullabaloo.
To cholery.
That data can't leak, T-Bone.
T-Bone. Spieprzyłem sprawę.
I'm trading it for my sister.
You got...
Tym razem autentycznie postaram się zrobić to we właściwy sposób, nie lądując na plaży.
Hey, I'm sorry about the attack.
Don't be. I try not to get attached to things anymore, because I'm used to losing them.
Do cholery.
Yeah, I need to learn that.
No kurwa, co to mnie trzyma?
I don't let go very well.
Szuwary?
Oh, I'm at Mount Saint Helens right now, believe me. But that don't mean I'm not grateful.
No bez jaj.
Despite that setback, I'm a free man now. I owe you. Now it's back to Chi-Town. So, you got a place for me to stay, man?
Uh, we're squatting in your old C T O S station.
Not the bunker. <laughs> Well, that'll do it. I can't wait to pick apart these files of yours to see what's caused all this hullabaloo.
That data can't leak, T-Bone. I'm trading it for my sister.
You got nothing to worry about. You did me a solid. Now it's my turn.
Uff. Do cholery, nie musiałem tego wszystkiego przechodzić jeszcze raz. Jaki ja głupi jestem.
You feel that? That's the weight of trillions of bytes of information at your fingertips.
Well, you are gonna have to lay low here for a while.
No nie, taka serwerownia to by parę pięter zajmowała, T-Bone.
Uh-huh. What's this all about?
I don't know. She's somehow connected to an old job. Someone doesn't want me to find out why.
Zaczyna się ciekawie. T-Bone jak w domu. <laughs> Haha, whisky, stary.
I'm happy you're well. You want to tell me what happened?
Corporate espionage, crooked cops, big explosions, honey.
<laughs> Klara?
And you are?
This is Clara.
Bratnia dusza.
Clara, this is T-Bone, otherwise known as the legendary Raymond Kenney.
Really?
Klara szczęka w dół.
We can't all be pretty in this game, honey.
No, I, I, I mean, I... Wow. I'm a fan.
Oh. Enchanté.
A!
All right.
Dziadku. Zabawisz się z nią w kiszenie ogórków?
Damien was there.
What? How did you know?
I don't know, he's working on a deal of his own. Something with Blume.
You never told me that.
Hang on.
No, hang on nothing. You better tell me what you're messed up in, all of it, or I ain't decrypting jack shit. Now, Damien and Bloom.
You don't need to worry about that.
I'll decide what I need to worry about, Aiden.
You listen to me.
On jest paranoikiem, Aiden.
I want a name in that server.
Powinieneś od początku w karwenę ławę.
Now, our deal is I bring you the information, you decrypt it.
Well, then you got a big problem.
Hey, we need your expertise. The server is using your encryption. We need Raymond Kenney.
Czemu T-Bone w takim razie? Spawacz wielki.
Are you sure you're gonna be able to get this data without getting caught?
No.
Yeah. Fine. Some honesty. Well, you better get going then, man. Claire here.
<laughs> Kiszenie ogórków. No dobra, Klara, to ty tu zabawiaj gościa.
Ślinka ci cieknie, Klarko? Co się dzieje, Aiden? Dobra, czekamy na co? Nareszcie misja wypełniona.
Well, I got my little band of misfits. Clara's on monitors, T-Bone's helping me breach Iraq's fortress, and Jordi? Well, Jordi does what Jordi does.
<laughs>
Time to see what Iraq's been protecting.
Okej, tym razem skończyłem odcinek i prawdopodobnie zajęło mi to trochę czasu. I jeszcze telefon.
Where the hell have you been?
Pawnee.
Oh, my condolences.
I'm going inside Rossi Fremont. I need your help.
You don't pay me enough. I'm not entering that death trap.
You don't have to. I need you behind the scope.
Again? Ah, it's more reasonable. Hey, you won't guess where I am.
You're absolutely right.
I'm watering your plant.
Maurice, put him on.
What? What? Who is it?
Podle...
If you don't talk, you don't leave.
Oh, no. Come on, please. I got no name. You don't understand. I'm trapped. I can't stop.
Na...
I can't stop seeing that little girl. She's, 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 she's just looking at me.
Shut up.
Facet chyba
I said, shut up.
All right, Weepy, back to your corner.
zjeżdża z mózgu
Jesus, Pierce, what did you say to him?
You'll meet me there.
w rejony paranoi,
Rossi Fremont.
Of course.
a bardziej schizofrenii.
I'll be in place.
<clears throat> Okej, czyli znowu zabawa z Jordim mnie czeka. Świetnie. Bardzo jestem z tego powodu zadowolony. Tej postaci mi już trochę brakowało. Bliższego kontaktu z nią. Także widzimy się, ludzie, w następnym odcinku razem z Jordim jako moim kompanem. Cześć, czołem.